Slava tebi, Kriste, propovedani narodima. Slava tebi, Kriste, vjerovani u svijetu.
Gospod
Pan z wami.
tak
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
u početku bijaše.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach. Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony, ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczał.
Oto słowo Pańskie.
Braćo i sestre u Kristu,
Bracia i siostry w Chrystusie, oto my zgromadzeni wokół Chrystusa Pana, wokół swego Boga i Zbawiciela, przybyliśmy, by słuchać, przeżyć i nauczyć się żyć Jego Słowem.
svoj život
Swoje życie umieścić w Jego życiu. I my rzeczywiście wierzymy. On mówi, gdy czytamy tekst z Pisma Świętego. My wołamy Słowo Pańskie, sam Bóg mówi. I to jest już wyznanie wiary.
kaže
Poprzez to mówimy, że nie słuchamy jakiejś pięknej, pouczającej opowieści, pięknej historii, na którą patrzymy i widzimy czasowe oddalenie pomiędzy tym i swoim życiem, bo dawno nasz Pan chodził po tej ziemi i przemawiał. Bóg mówi.
i danas govori.
Również dziś mówi.
Načine.
Mówi na tak wiele sposobów. Słowo Boże nie jest przeszłością, lecz mówi coś o nas teraz i o tym, co jest przed nami.
Pratimo tu riječ u Marijinu pristanku.
Spoglądamy na to Słowo w zgodzie Maryi, gdy Słowo staje się ciałem. Bóg staje się człowiekiem w niepokalanym łonie Maryi, nieznaczącej dziewczyny żydowskiej, która mówi: niech mi się stanie według słowa Twego. I to słowo jej zgody i Słowo Boże, Słowo miłości zjednoczyły się i cudownie porodziły. I z tak wielką radością, okrzykami i delikatnością to świętowaliśmy. I co z tym? I co teraz?
Što sada kad
Co teraz, gdy powoli wracamy do codzienności?
božićni ukras
Gdy uschną dekoracje bożonarodzeniowe, gdy biel Bożego Narodzenia staje się po trochu codzienną szarością i blask nie jest już tak lśniący, gdzie i jak teraz wciela się Słowo, Słowo zbawienia?
i kako je moguće utjeloviti?
Czy i czy możliwe jest je wcielić? Jakoś łatwiej nam utożsamić się ze światem, spoglądając na scenę dziecięcia z Betlejem na słomie, jak opisują nam inni ewangeliści. Łatwiej nam jest przyjąć tę, ten romantyczny obraz Bożego Narodzenia, który kończy się z naszym powrotem do codzienności. I trochę ciężko jest zrozumieć mowę Jana. Jest to niemal pieśń o nadhistorii miłości Bożej, która wkracza w historię ludzką. Niełatwo jest to zrozumieć. Jeszcze trudniej jest tym żyć. Ale jeśli to nie jest łatwe, to nie znaczy, że niemożliwe, ani też nie znaczy, że nie powinniśmy, bo czujemy w głębi siebie, że chodzi o sens. O sens, który może dać jedynie Bóg.
Za
Życie nas wiernych być może na pierwszy rzut oka nie staje się łatwiejsze, wydaje się nawet trudniejsze. Nasze cierpienie obecne w życiu nie staje się mniejszym cierpieniem, ale to, co jest ważne, to to, że zaczyna jakoś mieć sens.
život znači da je riječ postala,
Co dla nas życie oznacza, że Słowo stało się ciałem i że może stać się widoczną ta prawda, że Bóg jest blisko i nasza wiara w tę prawdę. Odpowiedź brzmi w samym pytaniu. Znowu nie chodzi tu o nic innego, jak tylko o nasze życie oświecone miłością Bożą.
mogli reći gotovo i
Moglibyśmy wypowiedzieć niemal powiedzenie: Słowo w moim życiu stało się ciałem, jeśli moja wiara i moja miłość stały się dziełem.
Jeśli moja wiara jest wewnętrzną zasadą, którą można niemal rozszyfrować z mojego życia, być może nie z każdego pojedynczego mego czynu, ale z całości, która mówi: wierzę, że Bóg prawdziwie i konkretnie obecny jest w moim życiu i zgodnie z tym żyję. To jest to, co kształtuje moje spojrzenie na samego siebie i na świat.
Ako vjeruje,
Bo jeśli wierzymy, jeśli tak wierzymy, to naprawdę coś zmienia w naszym życiu i to na lepsze.
znači to da smo savršeni,
To nie znaczy, że jesteśmy doskonali i że w każdej chwili będziemy mogli powiedzieć, że nie żałujemy za coś, co uczyniliśmy, albo powiedzieli, to po prostu znaczy, że Słowo Boże na drodze wiary, na drodze życia słucham i wcielam. Względnie próbuję tym żyć. Nasze życie,
svjesni nije bezgrešan.
sami jesteśmy tego gorzko świadomi, nie jest bez grzechu. My nie możemy wcielić słowa, tak jak uczyniła to Maryja, ale możemy uczynić je prawdziwym w naszym życiu. Możemy pokazać, że przeżywamy je prawdziwie, życiowo. Łaska Boża zakłada naszą naturę. Bóg nie szuka nad ludzi, lecz nas, takimi jacy jesteśmy, abyśmy żyli w mocy Jego Ducha.
Ljude koji
Ludzi, którzy jedno mówią, a co innego czynią, nazywamy obłudnikami i wskazujemy palcem w odmienność mowy i tego, co czynią. Ale jeśli będziemy szczerzy, często każdy z nas może przyłapać się w tej roli. I rzeczywiście, co jest z nami, którzy twierdzimy, że wierzymy, że jest to nasza postawa w życiu, gdzie jest to widoczne w naszym życiu?
često recitiramo i ispovijedamo,
My często recytujemy i wyznajemy wierzę w każdą niedzielę, wyznajemy w jednym miejscu prawdę wiary między nami, że Bóg się wcielił, stał się człowiekiem i umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Wiele tego mówimy i często są to tylko puste słowa, których nie przeżywamy, które się nie wcielają, które nie stają się żywe w naszym życiu. Powiedziałem, że nasze życie naznaczone jest niedoskonałością. Jesteśmy w drodze.
Desno.
I tak cudownie staje się widoczne coś na tej drodze, nasz cel, do którego idziemy. Bóg jest już na tej drodze z nami. Na drodze wiary, na tej drodze szukania miejsca, gdzie wcielimy Słowo wokół siebie i w sobie. Tak więc na tej drodze nie jesteśmy sami. I przemiana, która ma miejsce w nas, nie dzieje się sama przez się, czy też o naszych siłach, lecz mocą Ducha Bożego.
Svetoj misi.
Każdej mszy świętej modlimy się do Ducha Bożego nad chlebem i winą, aby stały się ciałem i krwią naszego Pana, pokarmem naszego zbawienia, pociechą nieba na twardej ludzkiej ziemi. Ale często przemilczamy coś jeszcze. Później modlimy się, aby ten sam Duch mocą tej samej miłości przemienił nas w nowych ludzi. Możemy powiedzieć, by przemienił nasze życie w przestrzeń, gdzie Słowo z wiarą stanie się ciałem i dziełem.
Kruha.
Przeistoczenie chleba i przeistoczenie życia ma miejsce poprzez Ducha Bożego, mądrość Bożą, niepojętą dla nas ludzi, ale doświadczamy jej. Tu jest, karmi nas i daje nam siłę.
Riječ.
Słowo jest z nami. Bóg jest z nami. Stale to powtarzamy. Jeśli rzeczywiście w to wierzymy, to wierzymy w podstawową prawdę Bożego Narodzenia. Ciemność i zimno stajenki betlejemskiej oświeciła i ogrzała niepojęta miłość Boża. Bóg narodził się jako człowiek, aby w blasku tego światła, które zniszczyło światło, abyśmy my się ogrzali. Bóg narodził się jako człowiek z celem, abyśmy my stali się bardziej Boże. I śpiewa tak pewien mistyk. Ach, gdyby twoje serce stało się świętym żłobkiem, Bóg raz jeszcze na tej ziemi stałby się dzieckiem. Z wiarą i miłością Maryi podejdźmy do Niego dziś wieczorem, aby rzeczywiście nasza wiara i miłość czerpały natchnienie z Jego oddania się za nas. Amen.